Witajcie serdecznie, Łapek Garage z tej strony. Dziś dotarła do mnie kolejna paczka, taki bonusik grudniowy od firmy K2. Co raz tam udzielam się na takiej grupie na Facebooku, na którą zapraszam serdecznie. Jest to grupa K2 Tester. No i tam możecie sobie publikować, możecie testować, a dobre testy uzyskują wtedy uznanie firmowe, uznanie firmy K2 i czasami jakiś bonusik wpadnie. Także miło z ich strony, pozdrawiam ekipę serdecznie przy okazji. I dzisiaj kurier dowiózł właśnie paczuszkę. Zobaczymy, co my mamy w środku. Tak więc co i raz jakiś filmik wpadnie, to wtedy i przy okazji jest jakaś paczuszka. Przyda się na pewno. Kolekcja, jak widać z tyłu, troszkę się powiększy. Nawet jeśli będzie to już jakaś powtórka. Mamy troszeczkę wypełniacza. Damy go tutaj na bok, żeby nie latało. I co dostaliśmy dzisiaj? Dzisiaj dostaliśmy tak. Mikrofibry, zestaw ściereczek z mikrofibry. Jest tutaj ich raz, dwa, trzy, cztery. Cztery sztuki są, jak dobrze przeliczyłem. Tak, 4 sztuki. Do lakieru, do szyb, do wnętrza. Do czegoś zawsze się na pewno przydadzą. O, tak wygląda zestawik. W rureczkę zwinięty ładnie. Dobra, mamy to. Dam tutaj z tyłu, żeby nie przeszkadzało. I tak, mamy tutaj fibry. O, i te nowe zapachy K2 Oja. Chyba tak się to czyta. Audi World, czarny zapaszek. Jedna sztuka, tak, jedna sztuka. Damy mojemu koledze, to przetestuję. Zobaczymy, jak będzie fajnie to pachniało. Dla koleżki powędruje zapaszek. I tak, mamy tutaj dwa triggerki. I co jeszcze tu jest? Purio Pro, płyn do czyszczenia tworzyw sztucznych. Tego chyba, tak patrzę, że chyba, a nie, mam, Purio mam. Będziemy korzystać. Purio.
Do tego triggerek też na pewno się przyda, jak wszystko zresztą. I co? I jeszcze mamy K2 Spectrum Pro Quick Detailer. Quick Detailer używam często, nawet do glinkowania albo do takiego szybkiego oprysku, żeby zrzut wody był lepszy. Poprawić hydro przy spłukiwaniu samochodu, przydaje się. No i też na pewno można sobie przyciemnić troszkę lakier, poprawić jego blask, jak to się mówi. No i triggerek do niego też jest. Tak więc mamy tu taki mały zestawik. Mały zestawik od K2. Dziękuję jeszcze raz ekipie za uznanie, za to, że podobają się moje filmiki. Jak zawsze powtarzam, są skromne, ale takie mają być. Tak więc pozdrawiam serdecznie wszystkich i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie strzałeczka. Hej!